Coś czuję, że to będzie piękny dzień. Przygotuję dla mojej rodzinki jedzonko, bo ostatnio bardzo dużo babcia przygotowuje, dlatego ja zrobię też jedzenie. Co to jest za pizza, dziewczynki? Nie jemy teraz pizzy. Oddawajcie to. <gasps> Co to za pająk za pizzą? Co wy robicie? Zabierajcie mi to stąd. Co wam odwaliło już? To miał być piękny dzień. Nie wiem, o co wam chodzi. Gucci? Co to za mina? Dobra, robimy jedzenie. Przygotowujemy jedzenie, zaraz wam tutaj coś wyłożę, zabierać. Ojejku, jak mnie normalnie aż mam ciarki na całym ciele. Nie da się tutaj jeść w kuchni, koniec. Idę robić grilla. Nie ma siły tam, słuchajcie, jeść. Co to jest? Nawet przed tarasem! Zwariowałyście? Nawet na taras nie można wyjść. To jak ja mam zrobić jedzenie? Nie będzie żadnego jedzenia w takim razie. Będziecie głodne. Koniec, nie będzie jedzenia. Nareszcie, nareszcie spokój. Dobra. Siadać, siadać do stołu, bo ja podaję jedzenie. Zapraszam, obiad. Proszę bardzo, dziewczynki. Siadajcie. Babcia też siadaj. Chodź, siadaj babcia, ty też zawsze tyle gotujesz, więc dla ciebie dziś będą hot dogi. I ja sobie zjem, a jak zwykle na stojąco, bo dla mnie miejsca nie ma. Siadajcie, dziewczynki. Dawaj, oddawaj. Co dawaj? Kto ma ci oddawać jedzenie? Chanel, oddaj mi to. Głodna jestem, nie zabierajcie mi. Dlaczego wy zabierać chcecie siostrze jedzenie? Oddawaj, Chanel, ja też jestem głodna. Czemu wy tak naskakujecie? Macie to samo. To masz problem, że głodna jesteś. Swoje zjadłam już. Nie, zostawcie mi to. Nie, mam! Dziewczynki, dlaczego zabieracie siostrze jedzenie? Bo dobre jest, bo tak chciałyśmy. Nie wiem, co im się stało, ale poszły już na taras. Babciu, mam nadzieję, że one nie będą się dzisiaj kłóciły, bo ja naprawdę mam dobry humor i mam nadzieję, że tak zostanie. Dobre hot dogi, fajnie gotujesz. No, dzięki, mamuśka, to po tobie. Dobra, idę zobaczyć, co tam u dziewczynek słychać, co one robią. Co jest? Chanel, pychajmy ją. Co? Nie! Co wy robicie? Dlaczego wpychacie siostry do wody? Zwariowałyście? A, chodź tu, chodź tu, ratuję cię. Chodź tu. Ona poszła na dno. Hej, Chanel, łapię cię. Chanel, muszę cię złapać. No, Chanel, szybko, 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 szybko. Szybko, ratuję cię. Dawaj, dawaj. Okej. Co się dzieje? Czemu wy ją wrzuciłyście do basenu? To było straszne. Adrenaliny trochę jej trzeba. Bawimy się grzecznie. Tak? Mi to nie wyglądało na zabawę. Nie umiem pływać. No właśnie, Chanel nie miała koła, więc proszę takich rzeczy więcej nie robić. Żadna z was nie może wskakiwać do basenu bez koła albo beze mnie czy babci. Zawsze ktoś dorosły tu musi być, więc proszę się ładnie zachowywać. Zostawiam was. Proszę być grzeczne. Mamo, co robisz? Widziałaś, jakie one są niegrzeczne? Ty jesteś ich mamą. Aha, cudownie. Ale ja nie chcę przypominać, kto ostatnio kupił im te telefony.
Więc to też ty jesteś ich babcią i to ty tutaj coś napsułaś, więc możesz teraz ich też naprawić. Co wy robicie? Zamknęłyście drzwi, Chanel.
Puśćcie mnie! Ha, ha, ha. Odchodzimy, zanim mama zobaczy.
O, widzę właśnie. Y, ups. No, co to jest?
Pa, pa.
Halo, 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 ona mnie nawet nie zobaczyła. Mała jędza. Gucci? Co, co? Nie zasłaniaj siostry.
Ja chcę do domu.
Gucci, ja widzę tam siostrę. Louis, dlaczego to zrobiłyście?
No to życie. Puśćcie mnie.
Dlaczego zamknęłyście siostrze drzwi?
Cicho.
Zobaczcie, ona będzie płakać. Nie róbcie jej tego. Dlaczego jesteście dzisiaj dla niej złe?
Chanel jest na górze. Bawi się hobby horsem.
No, <laughs> Louis, czy ty sobie żarty ze mnie stoisz? Nie widzisz, że Chanel skacze tam z tyłu? Przecież bardzo dobrze ją widać.
Daje ci się.
Nie, nic mi się nie wydaje. Patrzcie, no macha.
Tu jestem.
No to trzeba do okulisty iść, kochana. Louis, przestań mi tu pyskować. Jeszcze jeden taki wybryk i dostaniecie karę. Wpuszczać mi ją szybko do domu. Odsunąć się. Ja otwieram drzwi. Odsunąć się, bo drzwi nie mogę otworzyć. Odsuńcie się. Ona chce iść do domu. No, nie wytrzymam po prostu. Idę naokoło. Idę po nią naokoło. Posuniecie się czy nie? Chcę otworzyć drzwi. Otwieram. Chodź, chodź, Chanel, do domu, biedna. Nie płacz. O, wiem. Może pieniążka dam jej na pocieszenie. Myślę, że powinna się ucieszyć. Okej, wezmę tutaj pieniążki. Proszę.
One mnie nie lubią.
Pieniążki na pocieszenie, moja droga.
Dziękuję.
Proszę bardzo, będziesz mogła sobie coś kupić ładnego.
Halo, ja też chcę pieniądze.
Ale wy jesteście niedobre i pieniędzy żadnych nie będziecie miały.
Faworyzacja. Babcia.
Zabierajcie te pająki. Co to ma znaczyć?
Mama faworyzuje Chanel.
A wy ją męczycie. Cały dzień ją męczycie. Babcia zresztą śpi, nie widzicie tego? Jak to? Nie słuchaj ich.
Dała jej hajs. Właśnie.
Ja już spałam prawie. Przeszkadzacie mi. Wy mi teraz tu nie płaczcie. Jak będziecie grzeczne, to dostaniecie od babci. O to, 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 to. Babcia, babcia, to ma być skonsultowane ze mną, a nie.
Ale ty ją faworyzujesz. My biedne jesteśmy. Ona nam przeszkadzała. Poszkodowane.
Ona wam nie przeszkadzała. Hej, Chanel, zresztą gdzie jesteś, Chanel? Dlaczego to jest tyle pająków? Co to ma być? Ja nie widzę, żeby ona wam przeszkadzała. Na pewno poszła grzecznie na górę. A wy?
Ona jest dla nas niemiła. Zamyka nas na balkonie.
Czy ty masz jakieś rozdwojenie jaźni, Louis? Przecież to wy zamknęłyście siostrę.
Bez Mała nas.
Ja chciała tylko zauważyć, że to wy jesteście niegrzeczne, bo nadal tu jesteście, a wasza siostra poszła ładnie się bawić na górę. A wy nic nie słuchacie, tylko tu stoicie i nadal jęczycie.
Mama kłamie, po prostu woli Chanel od nas, bo ona jest faworyzowana.
Żadna faworyzowana. Mamo, ja nie wiem, jak ty możesz tego słuchać. Ja nie będę tego słuchać, idę się opalać. Nie, nie pójdę się opalać, bo oczywiście są te okropne pająki.
Idziemy, Louis. Ona to kłamczucha. One wolą Chanel.
Idźcie na górę, idźcie. Jak poprawicie swoje zachowanie, to dopiero wtedy wróćcie. A ja sobie odpalę tutaj bardzo proszę kominek i będę z babcią oglądać serial. Ach, to dzieci. No wiem. Strasznie ciężkie. Co to za serial? Na sygnale. No wiem. Nawet nie musiałam pytać, bo wiem. Ale poczekaj, bo ja słyszę jakieś krzyki. Idę to sprawdzić. Co one tu robią? One są tu?
Proszę, ale nie, zostawcie. Mama mi dała. No i tak ma być. A nam to czemu nie? Właśnie.
Pieniądze musiała im oddać. Co to ma znaczyć? Hej, oddawać te pieniądze.
Y, mama?
Oczywiście, że mama. Oddawać mi te pieniądze.
Cześć, mamo.
Wszystko widziałam.
Czemu, mamo? Nie, lol.
Bo jesteście niegrzeczne. Skoro dałam Chanel, to znaczy, że to dla niej, a nie dla was.
Jakie pieniądze? Ja nic nie wiem.
Gucci, widziałam, co zrobiłyście.
My nawet pieniędzy nie mamy. Właśnie. To Chanel dałaś, nie nam.
A Chanel? Ciekawe, co Chanel powie. Chanel, zabrały ci pieniądze?
Tak.
No, widzicie?
Chanel kłamca. My jesteśmy grzeczne. My nic nie robimy.
Oddawać te pieniądze, albo będziecie uziemione i macie karę. O, i bardzo dobrze. Dziękuję bardzo. To są teraz moje pieniądze, a teraz to będą pieniądze Chanel. I tyle w temacie. I proszę...
Chowaj to.
Co, Louis, ty jesteś taka niegrzeczna? Teraz pieniążki wracają do Chanel.
Karę byśmy miały łbie. Rel.
No i proszę mi się tu ładniej odzywać.
Dzięki, mamo.
Proszę bardzo. To papa i proszę być mi tutaj grzecznym. Idę, idę na dół. Jeszcze jest to na sygnale? Bo ty tak szalejesz. Bo one się ciągle kłócą. Idę dać je do spania. Proszę iść do spania, tak? Idźcie do spania. Jutro też jest dzień. Jutro się pobawimy, może pojedziemy na jakieś zakupy. Więc dobranoc. Mi się chce spać. Okej, też się kładę spać. Koniec, to był bardzo wyczerpujący dzień. Miało być fajnie, milutko, a one jakoś, nie wiem, ciągle się kłóciły te moje dziewczynki. I dzisiaj się uparły, że będą psuć cały dzień Chanel. Biedna dziewczynka tak się przez nie nadenerwowała i nasmuciła dzisiaj. Mam nadzieję, że już jutro będzie lepiej i zastanawiam się nad swoim zachowaniem. A teraz idę spać.
A few moments later.
Słyszę ciągle jakieś głosy. Co one robią?
Małpo, wstawaj. Weźmy tego jej misia. Potrzyjmy. Sobie weź. Ja mam swojego. Ale ci pomogę.
Ale cykor jesteś.
Co? Ja nie wierzę, że one... że one to zrobią. Zabrała jej! Zabrała Chanel pluszaka! O, ta Gucci!
Trochę tu, trochę tu.
O nie, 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 nie.
I po misiu.
Niech ja tylko, o nie. Przyłapałam je, przyłapałam, ale nie powiem im, że wiem o tym, że porwały misia. Tylko przyjdę rano i zobaczymy, czy się do tego przyznają. Co ta Chanel? O, o, obudziła się.
Gdzie mój miś?
One udają, czy śpią, czy co?
Louis!
Co to za krzyki? Muszę tu wkroczyć.
Co z nim zrobiliście? Chanel, idź spać, a mamo, ona nas budzi.
Chanel znowu płacze, co wy narobiłyście?
One mi podarły misia.
Widziałam to wszystko. Widziałam. Teraz, moja droga Louis, oddasz swojego misia dla Chanel. Teraz nie dam wam żadnych oszczędności, żadnego kieszonkowego nie dostaniecie w tym miesiącu i wszystkie wasze pieniądze przeznaczę na nowego misia dla Chanel.
Znaczy co?
Ale to mój miś. Trudno, trzeba się zastanowić następnym razem nad swoim zachowaniem. Jakbyś nie pomagała siostrze, to by do tego nie doszło.
Nigdy nie oddam misia.
Wracaj tu z tym misiem, to ty też nie dostaniesz kieszonkowego.
Aha.
No, aha, tak. Za co? No widziałam przecież, rwałaś misia Chanel. Chanel oczywiście, że dostanie, bo jest poszkodowana i za wasze kieszonkowe kupię jej misia. Moje kieszonkowe. Nie, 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 żadne twoje. Twoje już kieszonkowe nie będzie. I zaraz porozmawiam z babcią i babcia też wam nie da.
Będziesz nic jej kupować za moje pieniądze.
Ja już idę do babci powiedzieć, muszę być pierwsza. Gdzie ta babcia? O, siedzi, siedzi, nadal ogląda na sygnale. Mamo, słuchaj, nie dawaj im żadnego kieszonkowego. One podarły misia Chanel. Ojeju. No, dlatego teraz mają karę i nie będą dostawać żadnego kieszonkowego. A za to kupię tego misia właśnie Chanel. Ale mam nadzieję, że już tam się uspokoiły i że pójdą spać. Rozbudziły mnie i normalnie nie chce mi się iść teraz spać. Ciekawe, jak ja będę jutro wyglądać. Już zaraz piąta. No, a ty całą noc oglądasz na sygnale. Nie opłaca ci się iść, bo muszę ponadrabiać. Wiesz, jakie to ciekawe? Musisz ze mną kiedyś maraton zrobić. Nie, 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 mi się wydaje, że nie chce mi się tracić czasu. Ja jednak pójdę do sypialni, wiesz? Pójdę spać. Odpocznę sobie. Po tym ciężkim dniu, którego się w ogóle nie spodziewałam. Dlaczego tu się światło pali? Muszę mi tu szybko zgasić. Co, co tam się dzieje? O co tu chodzi? Porwę cię i zjem.
Gucci, o ty skubańcu, jak ty wyglądasz? Hej, zapalamy światło. Co to jest? Wstaje dzień, koniec. Gucci, nie... Gucci, co ty robisz? Już po tobie. Gucci, przestań. Chanel, chodź na ręce. Szybko, chodź na ręce. Spokojnie, spokojnie, to twoja siostra. To twoja siostra tak robi. A mama, mama, mama.
Zostaw już siostrę.
O, Louis chyba się uspokoiła trochę. Spokojnie, Chanel. Nie bój się.
Mama? To znaczy, ciebie też porwę.
Już się boję, bardzo się boję. Uciekam, uciekam, już się tak boję. Zaraz dostaniesz karę. A, ja się ciebie nie boję. Przecież widzę, że się przybrałaś. To nie żaden potwór. Nie przybrałam się. No nie w ogóle. Wcale. Jakbyś była prawdziwym potworem, to byś ze mną nie dyskutowała. Dobra, spokojnie, Chanel. To już tylko twoja siostra się tak przebrała.
Nie przebrałam się.
Dobrze, wiem, że to ty. Przestań już udawać. Dziewczyny, muszę wam coś dzisiaj wymyślić. Wiem. Idziecie do sklepu na zakupy. Tak, macie takie zadanie. Proszę mi kupić rzeczy wszystkie na obiad. Musicie ze sobą współpracować, żeby wszystkie zakupy były dobre. Wtedy może dostaniecie nagrodę. Do sklepu, szybko. Czekam na was. Nie mam z czego obiadu zrobić. Idę się teraz poopalać, w końcu tych pająków nie ma i mam nadzieję, że one niedługo wrócą. Ale słoneczko grzeje. Wiesz, gdzie jest dziadek? Nie wiem, gdzie jest dziadek. Zostawił mnie zdradzielec. O, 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 dziadek zostawił babcię. Patrzcie, jaka ona jest smutna. Gdzie on się podział? Gdzie ten dziadek? No nie ma go. Nie odzywa się. Poleciał za granicę. Beze mnie. O nie. Ja bym się zastanowiła nad takim mężem. Babcia, co ty robisz? No nie umiesz grilla robić, to nie rób. No pali się to wszystko. No co ty zwariowałaś? Nie! Szybko! Do wody, do basenu! Do basenu! No zwariowała ona. Szybko jeszcze się zanurz, bo się palisz. O, jesteście już. Yy, gdzie są zakupy?
Wróciłyśmy.
A czemu macie taką minę? Gdzie zakupy?
Yy, jakie zakupy?
No na zakupy miałyście pójść wszystkie.
Yy, co?
No to... Dobra, gdzie jest Chanel?
Dwa metry pod ziemią.
Co? He? Przestań gadać tymi swoimi szyframi, jakimiś głupimi żarcikami. Proszę mi powiedzieć, gdzie jest wasza siostra. Poleciałyście tam we trójkę, więc macie wracać we trójkę zawsze. Gdzie jest wasza siostra? Czemu macie w ogóle łopaty? Łopaty rozdawali darmowe w sklepie?
No wącha kwiatki.
Jak wącha kwiatki? O nie.
Dwa metry pod ziemią. Gucci już powiedziała.
O nie wierzę w to.
Wącha ziemię.
O nie, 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 nie. Ja szybko, już szybko, szybko, szybko. Czy to, co wy zrobiłyście, to, to jest chyba jakiś żart? Zaraz, zaraz, czy mi się tylko to wydaje? Chyba mi się tylko to wydaje. No chyba to są jakieś tylko żarty. Mam nadzieję, że to są wasze głupie żarty, bo jeśli nie, to tego pożałujecie. Jadę na cmentarz, bo one powiedziały, że wącha kwiatki dwa metry pod ziemią. Zaraz.
Zaraz. Hej, gdzie jesteś? Chanel! <gasps> Chanel! Nie! Chanel, chodź tu szybko! Przecież ona jest pod ziemią. Ile czasu ona tutaj była? Szybko, do szpitala ją! Do szpitala ją, do szpitala ją, bo ona mogła mieć mało tlenu. Chanel, szybko do szpitala, do szpitala, do szpitala. Ratujcie ją! Lekarza! Szybko lekarza! Niech ja tylko dorwę twoje siostry. Przyrzekam, że dostaną karę. Pożałują tego, co zrobiły. Co im się dzisiaj stało? Że Gucci jest zła? No to widzę, że to już wraca, ale trochę mnie to nie zdziwiło. Ale że przeciągnęła na swoją stronę Louis i słuchajcie, razem robią złe rzeczy. Ehem, ehem. Żyję, żyję, żyję. Chanel, żyj, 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 żyj. Słabo mi. Już, pomogę ci. Zaraz wezwę lekarza. Mam nadzieję, że szybko tutaj się zaraz jakiś lekarz pojawi. A ty się trzymaj. Słuchajcie, co ja mam zrobić z tymi dziewczynkami? Jaką karę im dać? No, teraz to przecież już same siebie. Ja się z wami żegnam, bo muszę szybko zająć się tutaj Chanel. Pa, pa!